Witam wszystkich bardzo serdecznie na nowym filmie na kanale, na którym chciałem się w sumie pozastanawiać nad pewną kwestią. Dziękuję za jej podsunięcie, bardzo doceniam za to. A dokładnie, bo było takie okienko śmieszne, które mogło trochę zniszczyć płynność u niektórych ludzi i pytanie, czy oni nie będą chcieli jej odzyskać. No, także na początku Skins Monkey, strona do wymieniania swoich skinów oczywiście, która nie wlicza cen naklejek, między innymi takich. Jak sobie będziecie siedzieć i coś trafiać, to spoko, sprawa, no. Chcecie, to wejdźcie, nie chcecie, to nie wchodźcie. Link w opisie, kod ZON jest tu, spoko sprawa, no i nie przedłużamy, zaczynamy paplaninę. No bo tak, wczoraj, a raczej już przedwczoraj, była taka sytuacja, że sobie siedzieliśmy elegancko i nagle z CSGO zniknął Paryż. Dokładnie zniknęła na niego promocja. Jednak cały czas kapsuły z Paryża były możliwe do dokupienia na stronie promocji z Paryża. A co niektórzy zinterpretowali tak, że no pewnie one zostaną za chwilę usunięte. W sumie ja też tak myślałem. Pewnie to jest jakieś niedopatrzenie ze strony Valve i tak dalej, i tak dalej. No i mieliśmy wtedy taką śmieszną sytuację, gdzie kapsuły można było jednocześnie sprzedawać na rynku Steam za około złoty 30, złoty 40. Nie, do złoty 40 nie doszło, maksymalnie złoty 35 na kandydatach. Za to z drugiej strony można było je kupować w teorii za złoty 5, po prostu jakby przez stronę. No i głosy są następujące, że teraźniejsza sytuacja związana ze spadkiem cen różnorakich itemów jest po prostu przez to, że ludzie bardzo mocno stracili płynność, robiąc bardzo, ale to bardzo dzikie zakupy związane z Paryżem w momencie, kiedy było to okienko. Bo ludzie zobaczyli, aha, Paryż oddał, Paryż jest pewną inwestycją, tak, to wtedy teraz już trzeba kupić, bo to już jest ostatni moment, jeżeli ja mogę kupić coś w grze, no to wiadomo. Wiadomo, gdyby oni to kupili na rynku, no to te pieniądze zostają w obrocie, za to w ten sposób najzwyczajniej w świecie te pieniądze z obrotu wyszły, nie? No i to jest jakaś tam opcja.
Osobiście uważam, że jakoś nie jestem wielkim fanem tego, chociaż wyobrażam sobie dosyć duży target ludzi, do których takie coś mogłoby w teorii trafić, nie? Bo ja sam, swoją drogą, to jest ciekawe, że my siedzieliśmy na Discordzie i tam normalnie osoby wchodziły do nas na kanał, mówiąc, no w tym momencie dokupuję Paryż, to jest kurwa fajne, bo właśnie sobie mogę dokupić i tak dalej. To normalnie było i pytałem, co ty robisz? On mówi, no dokupuję, bo to jest pewna inwestycja i coś tam. Takie rzeczy. Co dla mnie, no ja tam zamarłem, ale no wiadomo. I <laughs> powiem w ten sposób, no ja powiem w następujący sposób, że w sumie Paryż i tak musiał mieć posrany supply. Supply Paryża jest popierdolony, to trzeba tak nazwać, nie można tego nazwać w żaden inny sposób. Z drugiej strony dalej ja mam przed sobą te obrazki, które widziałem na samym jego, w cudzysłowie, końcu, w momencie, kiedy usunęli go z CSGO. Kurwica. W sensie, to jest dosłownie, no w sensie, jeżeli to się powtórzy w tym samym natężeniu, w którym to było, to najzwyczajniej w świecie Paryż to są, kurwa, no mówię, no miliony złotych monet na ulicy. Chociaż z drugiej strony to w momencie, kiedy, mówię, jeżeli ta informacja istnieje, to ludzie chcą na niej korzystać. Pytanie, co się wydarzy za tydzień, jeżeli promocja na Paryż dalej będzie trwała. A według mnie będzie trwała. Ciekawi mnie to bardzo. Czy za tydzień przypadkiem nie będzie takiej sytuacji, że ci ludzie będą chcieli odzyskać płynność i wystawią nagle te kapsuły gdzieś na rynek albo postarają się je upłynnić. Mam nadzieję tylko, że w zdywersyfikowany sposób, a jeżeli nie, to możemy doświadczyć bardzo dużego dumpa ogólnie na Paryżu. Więc <laughs> to jest problem, bo wykorzystywanie dumpa na Paryżu to jest dosłownie jak, nie wiem, zabawa ostrzem dwustronnym w pewnym sensie, bo ciężko jest w ogóle powiedzieć, gdzie leży dolna granica tak dalece przeciągniętego i przeruchanego eventu. Nie wiem, nie wiem, w sensie wyobraźcie sobie RMR, nie? Który gdzieś tam był, oczywiście. I ja nie chcę porównywać Paryża do RMR-a, bo to jest inna w ogóle klasyfikacja. Tylko pytanie jest następne, no bo wiecie, no jakby to jak wyglądają naklejki hologramowane, nie ma folii i tak dalej, bla, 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 tego typu rzeczy. Ale sam się zastanawiam, w momencie, kiedy tak myślę sobie o Paryżu, to pytanie, czy on nie będzie w stanie jakby przebijać jakichś kurwa poziomów absurdu. Tam za chwilę. Czy to mnie naprawdę nie będzie powoli dochodziło do jakichś absurdalnych zdarzeń na Paryżu? Tak poważnie. Bo to się według mnie tak zaczyna powoli szykować. Że dosłownie Paryż stanie się jakimś kurwa nie wiem jak to powiedzieć, siedziskiem absurdu, gdzie rzeczy, które przedtem były warte po 30-40 groszy, nagle mogą zlecieć do 20. I może się za chwilę okazać, że glittery drużyn, które wyglądają całkiem spoko, będą po 10 groszy. Gdzie jest to cena zdecydowanie poniżej rynku. I to tak naprawdę jest tylko i wyłącznie przez politykę Valve, które zupełnie szczerze nie mam zielonego pojęcia, co robi. W sensie nie, jakby Paryż jest dla mnie nie do skomentowania. Jest to po prostu nie wiem. Jestem w szoku, że można tyle ciągnąć taki event. Jaki jest cel? W sensie, no spoko, no ludzie gdzieś to tam kupują. W ogóle to jest popierdolone, że ja widzę screeny jakby rozmów, gdzie ktoś wraca do CS-a po długim czasie zagrać w CS-a 2 i on mówi: ej ty, bo są te kapsuły na promocji, nie? No to ja se wezmę ich kupię ze 100 i zainwestuję w to. Kurwa. Jakby i to jest dosłownie to, co my widzimy. Jeżeli to jest to, w co celuje Valve, to jest to z jednej strony tragiczny obraz naszego społeczeństwa i ignorancji, z drugiej strony jest to genialne i piękne. Że jakby kurwa, wyobrażacie sobie kogoś, kto się spóźnił na Paryż? Czajcie? Wyobrażacie sobie kogoś, kto się spóźnił kurwa na Paryż? Ja pierdolę. Smutne, no smutne. Całkiem. Ale spokojnie, nikt się nie spóźnił na Paryż, on dalej trwa. Chociaż to jest też dosyć zabawne, bo w momencie, kiedy on się skończy, ten Paryż już, to i tak będą tacy, którzy powiedzą: kurwa, a miałem kupić, no nie zdążyłem. O, i z tym was zostawiam.